Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne raki, moi drodzy, czytanie miesięczne, czytanie na październik dwa tysiące dwudziesty piąty. Podglądamy ogólne energie tego miesiąca, na co zwrócić szczególną uwagę, na co uważać, jakie rady, jakie wskazówki od kart i oczywiście tradycyjnie słowem wstępu witam moich stałych widzów, subskrybentów, witam osoby, które są tutaj pierwszy raz. Jeśli Wam się spodoba, będzie mi miło za każdy, nawet najmniejszy ślad Waszej obecności. Także drogie raki, podglądamy taką ogólną prognozę energetyczną dla Was na ten miesiąc, jakie energie zmierzają, na co zwrócić szczególną uwagę, jak sobie mm, poradzić z tymi energiami i przypominam oczywiście, że czytanie jest ogólne, więc bierzcie wyłącznie te energie, które są Wasze, które poczujecie, że z Wami rezonują, a jeśli poczujecie, że coś jest kompletnie nie Wasze, nie bierzcie tego na siłę, bierzcie tylko to, co się zgadza, co rezonuje. Lecimy, raki. Energię października dla Was. Ok, także energia główna, też energia, z jaką rak wchodzi w ten miesiąc, wezwanie osobiste. Ok, praca, finanse, sprawy zawodowe, sprawy finansowe. Dobra, i sprawy miłosne. Co u związków, co u singli, co tam w sercu zagra. I rak. Dobra, raki. Zadziorne te energie. No, tutaj macie przynajmniej trzy takie, przynajmniej w sumie macie trzy energie, które są takimi łobuziarska, łobuziarskimi energiami. Rak troszeczkę mi się w październiku pokazuje jakiś właśnie taka zadziora, taki łobuziak, trochę rebeliant, ale chyba w pozytywnym znaczeniu, powiem Wam. Albo będziecie mieli do czynienia z takimi ludźmi. Tutaj szczególnie strzelec mi się pokazuje, więc jeśli macie zodiakalnego strzelca przede wszystkim, ale jeśli nie macie, to nie bierzcie na siłę, być może to będzie taka osoba, macie taką osobę, która w waszym życiu um, albo czasami robi jakiś bałagan, tak, wytrąca was z równowagi, albo to jest taki człowiek nieprzewidywalny i potrafi was zaskoczyć różnymi niespodziankami, tak? E, I pod wpływem być może tej osoby też tutaj się pojawią takie wydarzenia, ale słuchajcie, wy wchodzicie w ogóle w energię koła fortuny. To jest energia przewrotna, to jest energia, która lubi robić nam różne niespodzianki. To jest energia, która zaskakuje, zarówno pozytywnie, jak i negatywnie, tak? No słuchajcie, mm, nieprzewidywalna energia przed Wami, być może nieprzewidywalny październik będzie dla Was, być może rak będzie nieprzewidywalny, albo, albo będziecie mieli do czynienia z takimi osobami. Ale wiecie, właśnie, to jest energia, która rządzi się swoimi prawami. Jest bardzo zmienna i powiem tak, wyzwaniem dla Was na październik to troszkę tak mentalnie przygotować się właśnie na te zmienne.
w waszym życiu, w waszym otoczeniu, w waszych głowach również, a także w emocjach. Także liczcie się po prostu w październiku z tym. Przygotujcie się na zaskoczenia od losu. Przygotujcie się na zaskoczenia od różnych ludzi. Przygotujcie się na zaskoczenia także od samych siebie, bo możecie samych siebie zaskoki-, zaskakiwać w październiku. Ale powiem od razu, raczej pozytywnie mi się tutaj wydaje, że będą te niespodziewajki, bo na szczęście w pozycji prostej mamy tą energię, ale właśnie mimo wszystko tutaj warto mieć na uwadze gdzieś tam z tyłu głowy, że czasami nawet, nawet ta energia w pozycji prostej po prostu lubi nam spłatać figle, tak? Ale słuchajcie, zmienne, dużo niespodzianek, dużo takich zaskoczeń i bardzo wiele będzie zależało od waszego nastawienia. Wyzwanie, przygotować się z jednej strony na niespodzianki od wszechświata, a z drugiej strony em, im bardziej pozytywne nastawienie, o, im bardziej będziecie mieli po-, pozytywne nastawienie do tych różnych sytuacji, które będą was zaskakiwać w tym miesiącu, to tym bardziej będziecie przyciągać te dobre zmiany, te dobre wibracje. Troszkę ta energia zachęca raków też do odważnych kroków, tak? Do odważnych decyzji, do podejmowania być może, słuchajcie, boję się troszkę tego słowa, ale powiem, podejmowania ryzyka, z tym, że tego ryzyka kontrolowanego, żeby jednak tak nie kusić tego losu, żeby jednak to koło się przekręciło w nie w tą stronę, co byście chcieli, tak? Ten wasz los, ale ryzyko. To jest, moi drodzy, taka energia, że bez względu na to, co się wydarzy, co wam los podsunie w tym miesiącu, czy to będzie, nie wiem, to może być wszystko, to może być nowa znajomość, to może być niespodziewany przewrót jakichś wydarzeń, to może, mogą być dziwne sploty okoliczności, to mogą być niespodziewane propozycje, oferty, no różne to mogą być sytuacje, to może być też taki, wiecie, przewrót w was samych duchowy, prawda, że sami siebie nie będziecie poznawać, tak? Ale ja mam takie wrażenie, że rako dzięki temu, że będzie pod wpływem tej energii, to weźmie to wszystko niemal z takim uśmiechem na twarzy i takie będzie, a dobra, biorę to, zobaczymy, co się wydarzy, tak? I tego Wam życzę, właśnie, żeby tak z takim podejściem do tych zmiennych podchodzić. Zobaczmy, co się wydarzy, ale oczywiście cały czas niech ta kontrola będzie. A rak, wiadomo, rozsądny znak, rak, który tak no, nie do końca lubi chaos, prawda? Tylko czasami w tym chaosie po prostu trzeba się odnaleźć i taka adaptacja wasza właśnie do tych zmiennych niespodzianek, nieprzewidywajek i w ogóle różnych też troszkę też przeszkadzajek momentami, ale które ostatecznie mogą się dobrze zakończyć. I powiem Wam tutaj, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe, tu są takie sytuacje, które będą być może zaczną się albo będą początkowo Wam się wydawały wyjątkowo chaotyczne, wyjątkowo szybko tu się coś zadzieje, wyjątkowo niespodziewane oferty, jakieś wyjazdy, jakieś propozycje, prawda? Ale słuchajcie, opłacalne w ostateczności.
W ostateczności opłacalne. Tu są pokazane, moi drodzy, w pracy w biznesach takie, wiecie, dynamiczne akcje, dynamiczne sytuacje, dynamiczny klient, dynamiczne propozycje, zlecenia, prawda? Albo rak taki też będzie pod wpływem tych energii. I wy tak, wiecie, mm, rada, żeby dotrzymywać troszkę tempa tym akcjom, bo to mogą być, słuchajcie, nagłe wiadomości, nagłe propozycje, oferty. Zwłaszcza jeżeli ktoś właśnie szuka pracy, albo jeżeli ktoś chce zmienić pracę, albo jeżeli ktoś szuka jakichś dodatkowych zleceń, dodatkowych projektów, żeby właśnie podnieść sobie tutaj sytuację finansową, mogą się pojawić i e, szybko reagować. E, raki, moje drogie, bo to mogą być niespodziewane takie właśnie mm, propozycje i chyba szybkość reakcji tutaj będzie niemal konieczna, tak? Bo tutaj te oferty, te propozycje, one mi się pokazują opłacalne, one mi się pokazują bardzo korzystne dla raka, tylko one mogą równie szybko uciekać, jak szybko się pojawią. Coś na zasadzie, kto pierwszy, ten, ten lepszy w pracy i w biznesach, prawda? Drogie raki. <clears throat> Ale to jest taki, słuchajcie, rak, który rusza na podbój świata zawodowego, biznesowego, prawda? Tak troszkę jak rak pomyśli, tak zrobi. Tak wiecie, rak pomyśli, a może by tak pójść poprosić o podwyżkę, a może by zmienić pracę, a może by wziąć tą dodatkową ofertę, a może by wziąć to zadanie, a może by wziąć tego trudnego klienta, tak? Um, jak pomyśli, tak zrobi. Bardzo możliwe, raki, że pod wpływem właśnie tej chwili, czasami, właściwie bardzo często powtarzam, że to takie afekty emocjonalne, które pomyślimy, robimy, nie zawsze są korzystne, ale w tym miesiącu to nie tyle jest afekt emocjonalny, tylko taki afekt logiczny, że zobaczycie jakąś ofertę, usłyszycie jakąś propozycję, czy zobaczycie jakiś konkretny projekt, inwestycję i tak szybka praca szarych komórek, która spowoduje, że okej, to jest opłacalne, mi się, ja to biorę, prawda, drogie raki? Także tutaj taka sugestia, żeby mieć odwagę, mieć odwagę podejmować właśnie takich zadań, takich zleceń i ofert, które mm, w bardzo taki logiczny sposób pokażą Wam się mm, opłacalne. Także kto pierwszy, ten lepszy. Ale wiecie co, raki, jeszcze tu jest inna info, jeszcze dla Was jest kolejny przekaz. Tu jest pokazana e, dosłownie, raku, sugestia, żeby w tym miesiącu upominać się o swoje. Mhm. Upominać się o to, co Wam się po prostu należy.
Nie wiem, moi drodzy, czasami trzeba pójść w odpowiednie miejsce, do odpowiedniego człowieka, w odpowiednim czasie też, żeby coś wynegocjować. Nie wiem, żeby e, o coś się być może nawet wykłócić, żeby mm, z, czymś, z czymś lub z kimś się dogadać, tak? Warto się domagać, warto się upominać, zwłaszcza jeżeli to jest związane właśnie z, pienien- z pieniędzmi, moi drodzy. Może jakieś zaległe wypłaty, może komuś się należy jakieś stypendium, może komuś należy się jakaś podwyżka, może komuś należy się jakaś premia, może komuś należą się jakieś odsetki, może komuś należą się odpowiednie dokumenty, certyfikaty, pozwolenia i tak dalej, i tak dalej, różne licencje. I wy na to czekacie od jakiegoś czasu i ja mam takie wrażenie, że raku, mój drogi, jeśli czujesz, że to jest właśnie teraz do ciebie, no to idź i to upomnij się o to, po prostu. Może macie jakiegoś dłużnika, tak? I może czasami trzeba stanąć i dosłownie krzyknąć, no może najwyższa pora, żeby tutaj ten zwrot tych pieniędzy, tych dokumentów, czy, czy czegokolwiek, co wam się należy, że to może najwyższa pora, żeby do mnie dotarło. Drogi raku, wam się należy. W tym miesiącu wam się należy, tak? Więc ja mam wrażenie, że tutaj warto w tym miesiącu, jeśli czujecie, że to do was, warto po prostu się upomnieć. Ja nie wiem, czy tu chodzi o wypłaty, czy tu chodzi o jakieś odszkodowania, czy nie wiem, właśnie możliwości dofinansowania, czy, czy jakieś odsetki, prawda? Ale warto po prostu w odpowiednim momencie, w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu i odpowiedniemu człowiekowi po prostu troszkę powiercić tak zwaną tą dziurę w brzuchu, prawda? Weźmy to w cudzysłów. No bo może ta osoba wie, że wam się to należy, ale tej osobie się nie śpieszy, tak? Także na to zwróćcie uwagę. Ale jeśli coś czujecie, dowiecie się, nawet złapiecie jakieś informacje takie szybkie, że właśnie macie możliwość dotacji, macie możliwość stypendium, macie możliwość jakiegoś dodatkowego zarobku albo są jakieś tutaj zaległe wypłaty, no to moje drogie raki, no jak to się mówi, jak się należy, to brać, tak? Jak dają, to brać, tylko uciekamy tylko wtedy, kiedy chcą nas bić, prawda? Albo się bronimy, chociaż tutaj też raczej na zasadzie obrony i stawiania na swoim, moje drogie raki. No, ale takie troszkę opłac... Wiecie, ja się boję tego <laughs> powiedzieć troszkę, ale ja wam to powiem. Tu jest pokazane u, u raka na październik opłacalne ryzyko. Tylko takie ryzyko, moi drodzy, które nie to, że rak sobie pójdzie gdzieś tam do kasyna i tak dalej, czy tam obstawi jakieś wyścigi, prawda? Tu nie chodzi o to, tylko raczej na zasadzie, że pokazują się szybkie decyzje, tak? Szyk, szybkie oferty, jakieś nagłe zmiany, być może nawet nieplanowane zlecenia, nieplanowane projekty, czy tam oferty, takie na już, na natychmiast.
I jeśli rak się tego podejmie, to może później zebrać niezłe profity właśnie za to, że podjął ryzyko podjęcia czegoś, co innym na przykład wydaje się zbyt skomplikowane albo zbyt chaotyczne. Także słuchajcie, raki, no ja jestem trochę pod wrażeniem patrząc na tę energię, bo rak tutaj sobie pozwala na to w tym miesiącu i też tak troszkę rada, troszkę sugestia, że warto czasami, warto czasami pójść, wykłócić się o to, co Wam się należy, albo faktycznie na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy, bo mogą tu być uciekające oferty, mogą tu być jakieś uciekające pieniądze, które Wam się należą, więc no, do, do boju gotowi start troszkę. Także raki, raki, raki. Jestem zaskoczona Waszą postawą, ale tak pozytywnie. I, i niech tak się dzieje, i niech tak się, niech tak się dzieje. I być może tutaj ten element zaskoczenia właśnie w październiku na tym będzie polegał, raki, że wy sami, sami, e, wróć, Vinayka, za szybko, że wy sami samych będziecie mm, zaskakiwać swoim, swoją odwagą, swoją taką zawziętością i swoją umiejętnością właśnie walczenia o to, co Wam się należy. Także trzymam kciuki. Trzymam kciuki, ja jako ascendentalny rak, mm, bierzemy się, tak? Bierzemy się i, e, i walczymy o to, co nam się należy. Dobra, raki, lecimy do miłości, żeby nie przedłużać. <clears throat> I tu jest kolejna też zadziora, która się pojawia w miłości. E, moje drogie raki, tylko pytanie, kto tu jest tą zadziorą? Czy to jest rak, tą miłosną zadziorą, a czy tutaj będziecie mieli do czynienia z taką osobą? To po raz kolejny pokazuje mi się strzelec. Ten strzelec tu od samego początku mi się pokazuje. Ale może to być też, słuchajcie, właśnie rak, może to być też lew albo baran, jeśli macie, ale jeśli nie, nie macie, to nie bierzcie tych znaków na siłę. Słuchajcie, mówię zadziora, ale bardziej ja bym się tutaj skłoniła, no powiem to, tak troszkę mi się tutaj pokazuje mściwy rycerz, mściwa księżniczka. Mhm, ktoś się na kimś będzie chciał zemścić. I teraz naprawdę nie będę zgadywać, czy to będzie robił rak w tym miesiącu, czy rak będzie miał do czynienia z taką osobą, ale tu dosłownie jest ktoś po jakimś zranieniu, po jakimś być może rozstaniu, po jakimś rozczarowaniu miłosnym i zamiast e, zaleczać, przepracowywać, tak, ten żal, ten zawód miłosny, to ktoś idzie w przysłowiowe tango, ktoś e, dosłownie e, idzie na, w imprezy, idzie w, w randki, idzie w flirty. E, Jest to osoba, którą nagle widać, która nagle, nagle słychać, która nawet w tych mediach społecznościowych nagrywa filmiki, wstawia niesamowite zdjęcia, jak ja to się świetnie bawię, coś na zasadzie, wiecie, niby tu jest ta krzywda, która jest pokazana, ale ja idę, patrzcie, patrzcie, jak ja się świetnie bawię, jak to mnie nic nie rusza, tak? I pokażcie najlepiej to mojemu byłemu, byłej, że jestem niewzruszony, niewzruszona i wcale nie cierpię.
Tak, taka zemsta, tylko pytanie na kim? Czy to jest zemsta faktycznie na tej osobie, która przyniosła to rozczarowanie, czy to jest zemsta na samemu, na samemu sobie, na samym sobie, samym sobie, tak? To jest takie zagłuszanie, moje dro-, moi drodzy, zagłuszanie tego, co boli. Imprezami właśnie, randkami, jakimiś przelotnymi znajomościami. Także raki, e, nie wydaje mi się, że to są wasze energie. Nie wydaje mi się, że rak to robi. Bardziej bym była skłonna do stwierdzenia, że będziecie mieli do czynienia z taką osobą. Być może. Rak, który będzie potrafił, jeśli będzie, dojdzie do jakiegoś zawodu miłosnego, to raczej rak tutaj będzie właśnie w tym momencie przepracowywania, ale ta druga os-, strona no, będzie tutaj próbować Wam udowadniać, że się świetnie bawi, albo, moi drodzy, spotkacie właśnie taką osobę, może się do Waszego życia po prostu przyplątać taki, czy tam właśnie taka, co szuka odwetu na swoim byłym, czy byłej i takiego, wiecie, ekspresowego pocieszenia. I teraz tak, im odważniejsza osoba, którą spotkacie, albo jeśli to będzie już wasz eks, tak, e, i będzie im odważniejszy, im bardziej taki śmiały i im bardziej pewny siebie, mm, ten człowiek, to tym bardziej i tym mocniej zraniony w środku. Tak, także raki, jeżeli wy spotkacie taką osobę właśnie, to nie przegapicie, to będzie człowiek, który nie będzie miał cierpliwości, to będzie człowiek, który będzie, wiecie, flirt to naprawdę opanowany do tego stopnia, że jakby, jakby szkołę jakąś wręcz skończył flirtu, romansu i podrywu, ale uważajcie na to, żeby się po prostu nie wydarzyło tak, że rak stanie się tym, wiecie, przysłowiowym materacem czy tam poduszką terapeutyczną dla kogoś. Bo wiecie, takie sytuacje, kiedy ktoś przychodzi i wpada w nowe znajomości, nowe mm, flirty i tak dalej, randki, to one mogą być destrukcyjne i nie tylko dla was, ale również dla tej osoby, tak? I nie tędy droga. Jeśli to są wasze energie, jeśli poczujecie właśnie, że wy musicie sobie szybko odreagować jakąś krzywdę miłosną, dosłownie, to nie tędy droga, żadna zabawa, żaden romans nie zagłusza żalu, kochani. Nie zapełni tej pustki po tamtym człowieku, prędzej to wyolbrzymi i powiększy. Także zweryfikujecie sobie, czy to będą wasze energie, czy to będzie osoba, która będzie w ten sposób odreagowywać na przykład rozstanie z rakiem, czy po prostu będziecie mieli do czynienia z taką osobą, to pamiętajcie, no nie tędy droga, bo takie zachowanie nie krzywdzi e, tak naprawdę nikogo oprócz tej osoby, która próbuje w ten sposób, tak, takie plasterki, tego typu plasterki naklejać na złamane serce. Także na to zwróćcie uwagę. Wiem, że to jest dosyć osobliwy przekaz, wiem, że nie dla wszystkich, więc jeśli czujecie, że kompletnie nie do Was, no to odsyłam do znaku mm, ascendentu lub księżyca.
Ale tu, tu jest taka sytuacja pokazana. Z jednej strony troszkę ostrzeżenie, z drugiej strony właśnie, żebyście mieli taką czujkę włączoną, jeśli, jeśli przyjdą do Was takie osoby. Ta osoba przychodzi po to, żeby się zagłuszyć, dosłownie, żeby zagłuszyć jakiś żal, zagłuszyć jakiś smutek. No a rak, rak jednak być może chciałby czegoś bardziej stabilnego. A jeśli to jest jakiś wasz ex, tak, i tak się świetnie bawi, no to tutaj jest niemal pewne, że im lepsza zabawa na zewnątrz, tym większy ból i rozczarowanie i żal w środku, w środku tego człowieka. Dobra, raki, także macie tutaj miesiąc, który pokazuje, żeby być czujnym, żeby kontrolować te sytuacje, które się tutaj pokazują, bo i w pracy, i w biznesach, i w miłości, prawda, i w życiu waszym osobistym będzie się dużo działo takich niespodziewajek. No i co? Przede wszystkim z uśmiechem oczywiście zobaczymy, co się stanie, tak, drogie raki, jakie te zmienne tutaj się pojawią w naszym życiu, ale pamiętajcie, niech to będzie kontrolowane cały czas. Raczej nie chodzi o mm, dobra, brać jak leci, co się wydarza, tylko żeby troszkę adaptować się, tak, przystosowywać się do tych zmiennych i mieć nad tym po prostu cały czas kontrolę. Ale będzie to miesiąc, mam takie wrażenie, dla raka dosyć zaskakujący, pełen różnych akcji, różnych atrakcji i właśnie im bardziej pozytywnie będziemy do tego nastawieni i im bardziej um, będziemy potrafili taką troszkę przejąć kontrolę nad tym losem, tym bardziej pozytywne będą te zmiany i, i być może nawet pewne lekcje, które wyniesiemy z tego miesiąca. Mówię, mówię my, bo ja, tak jak wiecie, jestem rakiem ascendentalnym. To także trzymajmy się razem. Drogie raki, dobra, jeszcze dla Was afirmacja na październik. Jeśli afirmujecie, no to warto afirmować, jeśli oczywiście poczujecie, że ta afirmacja będzie Wam potrzebna, a jak nie, to po prostu potraktujcie to jako takie hasło bezpieczeństwa. Na październik dla raka. Potrafię odnaleźć spokój pośród chaosu. Właśnie, zobaczcie, przepiękna, e, przepiękna afirmacja. Będzie tu trochę chaosu, będzie tu akcji, będzie tutaj atrakcji w tym miesiącu. No jednak to koło fortuny troszkę będzie się kręcić, raz w tą, raz w tamtą, tak? I właśnie, to jest sztuka zachowania spokoju pomimo niespokojnego otoczenia. Rak to potrafi, będzie potrafił i tego Wam życzę. Trzymam za Was kciuki, życzę Wam pięknego miesiąca. Przesyłam moc pozytywnych wibracji. Trzymajcie się, jestem z Wami, trzymajmy się razem, drogie raki. Widzimy się, słyszymy niebawem. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!